Dobra, co my mamy na tym Facebooku? Powiadomienia. Ta, ta, ta. Sebastian Grabowski oznaczył cię w poście. Okej, zobaczmy. O, nominował mnie do Hot sixteen Challenge. Dobra, to sprawdźmy to. Yo, M C Brzusio, teraz nawinie na majku Hot sixteen Challenge dwa. Sprawdź to.
C J
Jestem artystą cyrkowym, ale nie takim byle jakim. Brzuchomówstwo i iluzje, pantomima and juggling. Uśmiechy i zachwyty to jest moje powołanie. Kiedy zrobię sztuczkę, twoje serce stanie. Abracadabra, mówią wszystkie dzieciaki i wtedy znikają twoje miedziaki. Lecz uważaj, bo to dopiero początek. Najlepiej słuchać tego kawałku w piątek. Moją przygodę zacząłem od brzuchomówstwa, więc teraz nawinę, zamykając usta. Czy myślisz, że jest to coś, co cię powala? Jeśli tak, to daj miedziaka do szpitala. Yo. Chciałbym nominować do tego challenge'u ekipę z Multivisual, bo dobrze chłopaki robią. To jest Michała Szao Szałucho, Tomasza Barneja Piotrowskiego, Kamila Dzilińskiego, całą ekipę z najlepszej agencji artystycznej w Polsce, to jest agencji artystycznej Mozaik razem z szefową i mojego partnera scenicznego Gburka. Elo!
C J on.